Uwaga uczestnicy, zostało 10 sekund. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zaczynamy!
Ósma edycja na naszej krytej pływalni po raz trzeci. 60 zawodników punktualnie 18 listopada, punktualnie o godzinie 18 wystartowali do maratonu, nocnego maratonu pływackiego. Założenie oczywiście jest taka, że ma być to dobra zabawa przez tą rywalizację sportową. Oczywiście zwycięża ten, który przepłynie w ciągu tych 12 godzin, czyli do 6 rano w niedzielę, jak największą liczbę kilometrów. Niepobitym zawodnikiem do tej pory jest pan Jacek Karaś, ponad 54 kilometry. Tylko przypomnę, że w 2019 roku mieliśmy tutaj pana Jakuba Jasińskiego, ponad 51 kilometrów zrobionych u nas na basenie. To był drugi wynik w ogóle w Polsce.
Jakieś limity zgłaszają zawodnicy, jak startują w zawodach?
Zgadza się. Cała procedura jest opisana w regulaminie. Zawodnicy, którzy wyrażają chęć na ten nocny maraton, deklarują ilość przepłyniętych metrów, kilometrów tak naprawdę. Oczywiście jest to umowne, pozwalamy jakby zwiększyć ten limit, natomiast tak, żeby zawody sprawnie przeszły, staramy się trzymać tych wytycznych.
Czy jeżeli ktoś zadeklaruje kilkadziesiąt kilometrów, to oznacza, że on pływa bezustannie, czy ma jakieś możliwości przerwy?
Wyznaczamy mu wtedy te najczęściej środkowe tory, tak żeby miał większy komfort, tam jest troszeczkę mniej osób na torze i oczywiście zgodnie z regulaminem maksymalnie 15 minut łącznie przerw dopuszczamy.
Czyli przez cały okres pływania.
Zgadza się, przez 12 godzin.
Otyliada i widzę, będzie start. Dlaczego?
Cały czas pływam i postanowiłem spróbować sił. Tak. Myślę, że dam radę i kocham pływać. <laughs>
Pierwszy raz w tego typu zmaganiach?
Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Tutaj właśnie na basenie dowiedziałem się od kolegów, że coś takiego jest, no i od razu się zapisałem, także.
I jaki sobie pan założył tutaj na dzisiaj limit?
Właśnie założyłem bardzo niski, bo tylko 5 kilometrów, a nie wiedziałem, że po 5 nie można więcej przepłynąć. Za rok na pewno wpiszę 15.
No to ambitnie. Czy to jest tak, że rzeczywiście powinni startować w tym tylko ludzie, którzy tak jak pan pływają? Czy powinno to być dla każdego, żeby mógł się sprawdzić, spróbować?
Nie no, dla każdego. No, w moim wypadku jestem osobą niepełnosprawną, więc jak najbardziej, dla każdego, także
To nie ogranicza w żaden sposób.
nie ogranicza, absolutnie nie.
Zauważyłam, że są zawodnicy bardzo zróżnicowani wiekowo. Są osoby starsze, są niepełnosprawne, są też dzieciaki.
Najmłodszy uczestnik, pięcioletnia dziewczynka, najstarszy pan Marian, nasz stały klient, ponad 70 lat.
Otyliada jest dla wszystkich.
Dużo przepłynęła?
Chyba około 300 metrów, 300-350.
A to chyba najmłodsza zawodniczka.
Najmłodsza. Z tego co wiemy, to faktycznie jest najmłodszą uczestniczką.
To państwo namawiali, czy po prostu chciała spróbować?
Córka bardzo lubi pływać na basenie, więc też chciała. Trochę nam się tutaj stresuje, bo to pierwsze takie wydarzenie dla niej, więc emocje biorą górę, ale bardzo lubi różne sporty, w tym basen też, także też staramy się, żeby korzystała z takich atrakcji, jeśli są dostępne.
Co państwo sądzą o takim pomyśle nocnego maratonu Otyliady, w którym może wystartować, jak widać, każdy, od dzieciaka po dorosłego?
Pewnie jak najbardziej jesteśmy za. To też u dzieciaków powoduje, że mogą tak fajnie spędzić razem czas, spróbować własnych sił, więc jak najbardziej jesteśmy za takimi wydarzeniami, dlatego też sami bierzemy w nich udział.
Jaka jest idea? Czy rzeczywiście chodzi tylko o to, żeby pobijać rekord, czy też żeby pokonywać swoje słabości?
Oczywiście najważniejsze przez sport, wychowanie i ta trudna dyscyplina, bo tak mówię, zawsze to porównuję czy do biegania, czy do jazdy na rowerze, pływanie nie jest łatwą konkurencją. Natomiast tak, ta idea jest tutaj najistotniejsza, żeby pokonywać swoje słabości i pokonywać swoje kilometry w tym dystansie.
Masz numerek na ramieniu, czyli startujesz w Otyliadzie.
Tak.
Dlaczego?
Bo lubię pływać. Pływanie było zawsze moją pasją.
Pierwszy raz startujesz?
Drugi.
A ile przepłyniesz tutaj metrów, kilometrów, jak sobie założyłaś?
Założyłam, że przypłynę jak jest. Nie wiem. No, jeszcze się nad tym nie zastanawiałam, szczerze.
Czyli pływasz, dopóki dasz radę.
Tak, pływam, dopóki dam radę.
Czy to cały czas jest jeszcze przyjemność, jak się bierze udział w takich zawodach?
Tak. Sprawia mi to przyjemność bardzo dużą.
Czy na tych torach, na których pływają zawodnicy, którzy zadeklarowali mniejszą ilość kilometrów, będą następować jakieś zmiany?
Zgadza się, mamy deklarację do 23 tak naprawdę zadeklarowanych 60 uczestników, więc teraz o godzinie 18 wystartowali ci, którzy na godzinę 18 byli rozpisani.
Czy to najczęściej są osoby, które Państwo tu widujecie na pływalni? Czy są też takie, które Was zaskakują?
Różnie, są nasi stali klienci bardzo często, ale też są osoby, które specjalnie przyjeżdżają. No w naszym powiecie jesteśmy jedyną pływalnią, która to organizuje.